Krytyka, ja osobiście dużo bardziej wolę krytykę od gdzieś tam nawet różnego rodzaju komplementów. Nie na zasadzie ty debilu, głupku, brzydalu i tak dalej, bo to nie jest krytyka, to jest hejt. A my niestety żyjemy w czasach, gdzie zbyt dużo sformułowań jest podpinanych pod hejt. Wszystko, co mówimy negatywnego, dla niektórych to jest od razu hejt. Nie, krytyka na zasadzie, słuchaj, Janek, no kręcisz ten kanał na YouTubie, ale no mówisz ze zbyt dużą ilością błędów stylistycznych na przykład. Wow. Okej, dzięki, faktycznie biorę to pod uwagę, rozważę. I tak chociażby moja żona mnie oduczyła włączać, a przełączyła na włączać. I parę takich innych brzydali językowych też dzięki moim widzom czy podopiecznym udało mi się wyeliminować, które gdzieś tam w mojej głowie się zagnieździły, a które powinienem wyeliminować z racji tego, że jedną z moich ról jest przemawianie publicznie, za co jestem wdzięczny, więc ja każdą krytykę biorę sobie do serca, nie od razu biorę i zmieniam, ale analizuję, czy faktycznie jest w tym ziarnko prawdy, bo większość ludzi, zwłaszcza nieśmiałych, przegrywów skrytych głęboko w sobie, boi się krytyki, bo ma wrażenie, że to niszczy ich już malutkie poczucie własnej wartości. Jeżeli tak też jest w twoim przypadku, to warto zastanowić się nad tym, jak nad nim popracować i o tym oczywiście są osobne materiały, między innymi na tym kanale, więc zachęcam do przeglądania. Natomiast krytyka to jest cenne narzędzie. Nie każda krytyka, mój drogi, moja droga, to jest hejt. Trzeba nauczyć się rozdzielać, żeby nie być przegrywem.